To może być najlepszy dowód na to, jak tajemnicze doświadczenia i wizje mogą zmienić nasze życie i wiarę. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego to właśnie w chwilach zbliżających się ku końcowi naszego życia otrzymujemy najbardziej poruszające objawienia? Tak było w przypadku świętej Faustyny Kowalskiej, posłańca Bożego Miłosierdzia, której życie i misja wydają się przeczyć wszelkim ziemskim przekonaniom. Święta Faustyna, znana z głębokiej duchowości i nadzwyczajnych objawień, została wezwana do niezwykłej misji rozpowszechniania wiadomości o nieograniczonym miłosierdziu Bożym. Jej historia to przekaz pełen nadziei i światła, który chcemy dzisiaj przybliżyć. Zapraszam Was w podróż po życiu świętej Faustyny, aby odkryć, jak jej wizje mogą wpłynąć na nasze postrzeganie wiary i miłosierdzia. Święta Faustyna, zanim stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w historii katolicyzmu, pochodziła z prostego, głęboko religijnego domu. Od najmłodszych lat, nasiąknięta duchowością przekazywaną przez rodziców, odczuwała silne wezwanie do życia konsekrowanego. Jednak droga do spełnienia tego pragnienia nie była prosta. Na pewien czas musiała odłożyć swoje marzenia, aby pomagać swojej rodzinie, pracując w domu. To właśnie w tym okresie jej życia miało miejsce przełomowe doświadczenie, które na zawsze zmieniło jej drogę. Podczas zwykłej zabawy, tańca ze swoją siostrą, Faustyna miała mistyczne doświadczenie. Jezus ukazał się jej, obrazy te były tak silne i realne, że nie mogła ich ignorować. Wizja Jezusa, który upominał ją za jej niezdecydowanie, była punktem zwrotnym w jej życiu. Zdecydowana opuściła swoje miasto i udała się do Warszawy, gdzie wstąpiła do klasztoru sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, przyjmując imię siostry Marii Faustyny. Życie w klasztorze nie było łatwe, ale Faustyna odnajdywała w nim swój duchowy dom. Jej dni wypełnione były codziennymi obowiązkami, gotowaniem, dbaniem o ogród, pilnowaniem wejścia. Jednak to, co wydawało się prostą rutyną, było dla niej drogą do głębokich doświadczeń duchowych. Święta Faustyna, mimo pozornej monotonii codzienności, przeszła niezwykłą ścieżkę duchową. W jej życiu wielokrotnie pojawiały się nadzwyczajne objawienia i doświadczenia mistyczne, które zbliżały ją do Boga i umacniały w przekonaniu o ważnej misji, jaką miała do spełnienia. Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa, przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie.
Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Święta Faustyno, módl się za nami lub Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Dziękujemy. Święta Faustyna, zwykła kobieta z prostego domu, stała się naczyniem nadzwyczajnych wizji, które odmieniły jej życie i dały początek nowemu rozdziałowi w historii wiary. Już od najmłodszych lat czuła głębokie pociągnięcie do życia konsekrowanego, jednak droga do realizacji tego pragnienia była długa i pełna przeszkód. Pewnego dnia, podczas tańcu, doświadczyła przełomowego momentu, który na zawsze zmienił jej ścieżkę życia. Jezus ukazał się jej w wizji, obarczony ranami, upominając ją za opóźnianie decyzji o wstąpieniu do życia zakonnego. To mistyczne doświadczenie skłoniło ją do podjęcia radykalnych kroków. Opuszczając dom rodzinny, Faustyna udała się do Warszawy, gdzie wstąpiła do zgromadzenia sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. W klasztorze, mimo prostoty codziennych obowiązków, takich jak gotowanie czy dbanie o ogród, Faustyna kontynuowała swoją duchową podróż, zgłębiając tajemnice wiary i miłosierdzia. Jednak to, co najbardziej wyróżniało jej drogę, to niezwykłe wizje i misja, którą otrzymała bezpośrednio od Jezusa. Pewnego dnia, w 1931 roku, Chrystus ukazał się jej jako źródło życiodajnego miłosierdzia, z promieniami światła wychodzącymi z jego serca. Te promienie, symbolizujące krew i wodę, miały przynieść nadzieję i uzdrowienie dla całego świata. Święta Faustyna została poproszona o stworzenie obrazu z tą wizją i rozpowszechnianie przesłania o Bożym miłosierdziu. Ale to nie wszystko. Jezus przekazał jej także instrukcje dotyczące modlitwy Różańca Bożego Miłosierdzia, który miał stać się narzędziem łaski dla ludzi na całym świecie. Została również poproszona o promowanie obchodów Święta Bożego Miłosierdzia w pierwszą niedzielę po Wielkanocy, by ludzie mogli zanurzyć się w oceanie Jego miłosierdzia. Misja świętej Faustyny była jasna. Miała przekazać światu, że miłosierdzie Boże jest nieograniczone i dostępne dla każdego, kto się do niego zwróci. Te objawienia i instrukcje stały się fundamentem jej duchowej ścieżki i przesłania, które do dziś inspiruje miliony ludzi na całym świecie. Dziennik świętej Faustyny to niezwykły zapis głębokich doświadczeń mistycznych, które spotkały tę skromną zakonnicę. Strony tego dziennika odsłaniają serce kobiety, która rozmawiała z Jezusem, otrzymując od Niego przesłania pełne nadziei, miłości i miłosierdzia.
Każde słowo zapisane w tym dzienniku stało się świadectwem niezwykłej duchowej podróży świętej i głębokiego dialogu, jaki prowadziła z Chrystusem. Wśród kluczowych przesłań, jakie Faustyna otrzymała i które z troską odnotowała, znalazło się wezwanie do całkowitego zaufania Bożemu miłosierdziu i szerzenia tej wiary między ludźmi. Jezus wyraźnie przekazał jej, że chce, aby cały świat poznał Jego miłosierdzie, uważając je za ostatnią deskę ratunku dla ludzkości. Dziennik zawiera również opis wizji świętej Faustyny, w których Jezus instruuje ją o ważności modlitwy, pokuty i zaufania. Mówi o konieczności ofiarowania się za innych, o sile modlitwy w intencji grzeszników oraz o znaczeniu przyjmowania sakramentów, zwłaszcza Eucharystii i spowiedzi. To, co wyróżnia dziennik i czyni go tak cennym dla wiernych, to nie tylko relacja niezwykłych doświadczeń mistycznych, ale przede wszystkim prostota i głębia przekazu. Święta Faustyna, choć była kobietą o skromnym wykształceniu, potrafiła w sposób przejmujący przekazać słowa pełne duchowej mądrości i głębi, które dotykają serc ludzi na całym świecie. Przesłanie dziennika świętej Faustyny kładzie silny nacisk na miłosierdzie jako klucz do rozumienia miłości Bożej do człowieka. Uczy, że niezależnie od naszych słabości i grzechów, zawsze możemy zwrócić się do Boga z ufnością i otrzymać Jego przebaczenie oraz łaskę. Ta niezachwiana wiara w miłosierdzie Boże stała się źródłem inspiracji i nadziei dla wielu wiernych, ucząc ich, jak żyć w świetle Bożej miłości i jak dzielić się tą miłością z innymi. Wśród wielu objawień, które otrzymała święta Faustyna, jedno z nich wyróżnia się szczególnym przesłaniem i intensywnością: wizja końca czasów, charakteryzująca się 3 dniami ciemności. To mistyczne doświadczenie, opisane szczegółowo w jej dzienniku, przynosi zarówno ostrzeżenie, jak i nadzieję dla całej ludzkości. Święta Faustyna opowiada, że nastały chwile, gdy cała ziemia zostanie pogrążona w absolutnej ciemności, trwającej 3 dni i 3 noce. W tym okresie jedynymi źródłami światła, które będą w stanie przebić się przez tę nieprzeniknioną ciemność, będą błogosławione świece. Niebo zaciemni się na znak Bożego gniewu, który ma oczyścić świat z grzechu przez deszcz ognia, niszcząc wszystko, co żywe i materialne. Ta apokaliptyczna wizja, pełna strachu i przerażenia, ma jednak głębsze znaczenie duchowe. Po 3 dniach ciemności światło boskiej chwały objawi się na nowo, rozświetlając ziemię i przynosząc odnowę. Niebo rozjaśni się, a słońce zabłyśnie jaśniej niż kiedykolwiek, symbolizując triumf miłosierdzia nad sprawiedliwością.
W tej wizji święta Faustyna dostrzegła również znak krzyża na niebie i obecność Chrystusa, który przygotowuje się do sądu żywych i umarłych. To właśnie w tych chwilach najciemniejszej nocy ludzkości objawia się największa nadzieja na odkupienie i miłosierdzie. W dzienniczku możemy przeczytać: napisz to. Nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę wpierw jako król miłosierdzia. Nim nadejdzie dzień sprawiedliwy, będzie dany ludziom znak na niebie taki. Zgaśnie wszelkie światło na niebie i będzie wielka ciemność po całej ziemi. W ten czas ukaże się znak krzyża na niebie, a z otworów, gdzie były ręce i nogi przebite Zbawiciela, będą wychodziły wielkie światła, które przez jakiś czas będą oświecać ziemię. Będzie to na krótki czas przed dniem ostatecznym. O podobnej wizji możemy dowiedzieć się z ust ojca Pio. Dobrze pozamykajcie i uszczelnijcie okna. Nie wyglądajcie na zewnątrz. Zapalcie święconą świecę, która wystarczy na wiele dni. Módlcie się na różańcu. Czytajcie duchowe książki. Czyńcie akty przyjęcia duchowej komunii, a także uczynki miłości, które są nam tak potrzebne. Módlcie się z wyciągniętymi rękami lub padając na twarz, aby uratować wiele dusz. Nie wolno wam wychodzić na zewnątrz, zaopatrzcie się w wystarczającą ilość pożywienia. Moce natury zostaną wstrząśnięte i deszcz ognia napełni ludzi przerażeniem. Miejcie odwagę. Jestem pośród was. Otoczcie opieką swoje zwierzęta podczas tych dni. Ja jestem stworzycielem i opiekunem dla wszystkiego stworzenia, tak samo jak dla człowieka. Dam wam wcześniej znaki, kiedy powinniście pozostawić większą ilość jedzenia dla swoich zwierząt. Ochronię dobytek wybranych, w tym także zwierzęta, które będą później w potrzebie pożywienia. Niech nikt nie próbuje wychodzić na zewnątrz, nawet aby nakarmić swoje zwierzęta. Kto będzie nieposłuszny temu słowu, zginie. Dokładnie zakryjcie okna. Moi wybrani nie powinni widzieć mojego gniewu. Miejcie ufność we mnie, a ja będę waszą obroną. Wasza wiara zobowiązuje mnie do przybycia wam z pomocą. Godzina mego powrotu jest bliska. Jednak okażę miłosierdzie. Najstraszliwszą karę będzie cierpieć świadek czasów. Moi aniołowie, którzy będą egzekutorami tej pracy, stoją już w gotowości z ostrymi mieczami. Szczególnie zadbają o zniszczenie tych, którzy mnie przedrzeźniali i nie wierzyli w moje objawienia. Interpretacja tej wizji w kontekście wiary wskazuje na to, że choć ludzkość może zmierzyć się z wielkimi trudnościami i wyzwaniami, ostatecznie miłosierdzie Boże przeważa nad gniewem. Jest to przesłanie o konieczności nawrócenia modlitwy i zaufania do Bożego miłosierdzia, które może przynieść światło w najciemniejsze chwile naszego życia.
Wizja świętej Faustyny o trzech dniach ciemności stanowi więc zarówno ostrzeżenie, jak i obietnicę, przypomnienie, że nawet w największej ciemności i cierpieniu jest miejsce na nadzieję i odrodzenie dzięki Bożemu miłosierdziu. To przesłanie ma na celu przygotować wiernych na czas próby, zachęcając do trwania w wierze i oczekiwania na światło, które rozświetli ciemności. Kanonizacja świętej Faustyny Kowalskiej przez papieża Jana Pawła II w roku 2000 była momentem przełomowym, nie tylko dla katolików, ale dla całego świata. Uznana za świętą i patronkę nowego milenium, święta Faustyna stała się symbolem nadziei i przypomnieniem o nieograniczonym miłosierdziu Bożym, które jest dostępne dla każdego, kto się do niego zwróci z ufnością. Współczesny świat, pełen konfliktów, podziałów i osobistych kryzysów, potrzebuje teraz tego przesłania bardziej niż kiedykolwiek. W czasach, gdy wielu ludzi czuje się zagubionych, zaniepokojonych i odciętych od duchowości, nauki świętej Faustyny oferują pocieszenie, nadzieję i drogę do głębszego zrozumienia miłości Boga. Przesłanie Bożego Miłosierdzia mówi o tym, że bez względu na to, jak wielkie są nasze grzechy czy problemy, zawsze możemy liczyć na przebaczenie i pomoc z góry, jeśli tylko otworzymy nasze serca. Kult Bożego Miłosierdzia, rozpowszechniony przez świętą Faustynę, znalazł odzwierciedlenie w licznych wspólnotach, modlitwach i praktykach religijnych na całym świecie. Obchody Niedzieli Miłosierdzia Bożego w pierwszą niedzielę po Wielkanocy stały się ważnym elementem kalendarza liturgicznego dla wielu wiernych, przypominając o głębi Bożej dobroci i gotowości do przebaczania. W dobie internetu i mediów społecznościowych przesłanie świętej Faustyny dociera do jeszcze szerszego grona odbiorców, przenikając kultury i granice. Ludzie dzielą się świadectwami, jak nauki o Bożym miłosierdziu wpłynęły na ich życie, przynosząc przemianę, uzdrowienie i nową nadzieję. Dziedzictwo świętej Faustyny i jej przesłanie Bożego Miłosierdzia mają więc kluczowe znaczenie w dzisiejszych czasach, przypominając nam o sile modlitwy, potrzebie przebaczenia i miłości bliźniego. Pokazują, że w każdej sytuacji, bez względu na to, jak trudna by ona nie była, zawsze istnieje droga do Boga i Jego niekończącego się miłosierdzia. W ten sposób przesłanie to staje się żywą nadzieją i światłem dla świata, który tak bardzo tego potrzebuje.
W chwilach zwątpienia i niepewności wzywamy Was, drodzy bracia i siostry, do jeszcze głębszego zanurzenia się w modlitwę i wzajemnego wspierania się w duchu Bożego Miłosierdzia. Pamiętajmy, że każdy z nas może być posłańcem miłości i nadziei, podążając ścieżką wytyczoną przez świętą Faustynę. Niech jej słowa i życie będą dla nas inspiracją do czynienia dobra, wybaczania i otwierania naszych serc na Boże miłosierdzie. Zachęcamy Was do dzielenia się tą historią ze swoimi bliskimi i znajomymi, aby przesłanie miłości i nadziei mogło dotrzeć do jak największej liczby osób. Nie zapomnijcie zostawić swojego komentarza pod filmem i wesprzeć nasz kanał, abyśmy mogli kontynuować naszą misję rozpowszechniania historii, które inspirują i przynoszą światło. Na koniec gorąco zapraszamy Was do obejrzenia naszego filmu, który zgłębia temat błogosławionych świec, ich znaczenia i roli w naszym duchowym życiu. To kolejna okazja, aby pogłębić naszą wiarę i zrozumienie tradycji, które są nam drogie. Niech ten film będzie przypomnieniem o niezachwianej miłości Boga i Jego gotowości do otoczenia nas swoim miłosierdziem. Razem, w duchu modlitwy i wzajemnego wsparcia, możemy stawić czoła wyzwaniom, pamiętając, że jesteśmy kochani i nigdy nie jesteśmy sami. Dziękujemy za Waszą obecność i zaangażowanie. Do zobaczenia wkrótce. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.